Nie powiedzcie mi, że jesteście teraz ze znajomymi i pijecie sobie browara w parku. No nie no, siedzicie przed komputerem, opierdalacie dupę. I jeszcze.
<laughs> Ale czy... Dobra, za dużo jest osób, nieważne. Nie, nieważne, za dużo widzów, widzowie.
Dobra, dobra, słuchajcie.
Ale to co, mówisz, że siedzenie, picie browara w parku jest lepsze od siedzenia przed komputerem?
No, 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 it's not too late.
Szczerze?
I am doing Predator and jazda!
Tak. Niż oglądanie na przykład, niż granie w LoL'a?
Jedziemy w nich!
Tak. Uważam, że tak.
Wow!
I siedzenie przed No, produktywnie spędzać czas przed komputerem, ale oglądanie Twitcha to jest takie marnotrawstwo czasu, że no.
Co możesz dostać z picia browara oprócz tego, że zostaniesz alkoholikiem? Nie, na przykład dzisiaj widz wszedł i napisał, że będzie miał 100% z matury dzięki mnie.
Okej, dobra, racja, bo ty robisz takie, wiesz, productive i w ogóle good quality, Matemax nowy się znalazł, co nie?
No.
Tak.
Nie ma, bo na przykład ktoś się nauczy grać w szachy, albo w Ligę Legend, albo w cokolwiek. Albo się czegoś dowiesz ciekawego.
Okej, no dobra, no.
No, a siedząc w parku i pijąc browara, to co się dowiesz?
O, ja się dużo dowiedziałam.
No, czego się na przykład dowiedziałeś?
To zależy. Nie no, kurde, LEWUS, ale to zależy od twojej grupy znajomych, nie?
No. Nie no, bo teraz próbujesz zaatakować wszystkich ludzi, którzy siedzą przed komputerem, żeby nie robią nic produktywnego.
No, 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 it's not too late.
I porównujesz to do...
I am doing
Atakowałam.
Wow, Scam Train!
Predator and jazda!
Ale kurczę, weźcie, po co w ogóle, po co oglądacie Twitcha?
Jedziemy w nich! Wow!
Co wy nie macie co robić.
Dzięki! Dzięki za suba na oki podłoga i Nawcia i C-Voice. Pokczam dla was. Oglądam Twitcha, bo chcę widzieć twoją buzię, napisał Warion.
Dzięki, Warion.
Rozwijanie pasji, uczenie się czegoś nowego.
Jezu, ale wiecie, co jest najgorsze, że tak jakby
Ludzie mają pasję na Twitchu, rozumiesz?
pasję na Twitchu mają, widzowie też mają pasję na Twitchu, no. Co robisz? Na CV piszą, oglądam Twitcha, no jestem wiernym widzem, no.
No a co, wpiszesz na CV, piję browar w parku, no to bym wolał wpisać, że oglądam Twitcha 12 godzin dziennie, niż to, że piję browary w parku.
Nie no, good point, good point.